Na ten sam, co na ten samochód spadło?
Nic nie spadło na samochód, bo po prostu y, słoik pękł od ciepła i ta zupa się rozlała na balkon.
Ja nie jestem złośliwy.
Niech pan zgłosi na policję, bo ja nie mam z tym nic wspólnego.
Adam kończy w tym roku dwadzieścia osiem lat. Chociaż z wykształcenia jest inżynierem, kilka lat temu postanowił porzucić wyuczony zawód na rzecz kształtowania swojej sylwetki i wyrywania dupeczek.
Myślę, że młodość przeżywamy tylko raz, więc trzeba się nią cieszyć. To jest teraz to, co ja właśnie robię. Cieszę się ze swojej młodości, nikomu nie zawadzam, robię to, co do mnie należy, do moich obowiązków, a przy okazji jeszcze potrafię się pocieszyć, pobawić. Lubię bardzo zwierzęta i no naprawdę myślę, że uważam siebie za osobę o, o wielkim... o wielkim... Ach, <laughs> nie, bicepsie, bicepsie.
Sercu.
czterdzieści sześć.
Młody mężczyzna twierdzi, że jego kluczem do udanych podbojów rasowych dupeczek przeróżnej maści jest pokaźnych rozmiarów klatka piersiowa, dobrze docięty biceps i odpowiednio prezentujące się auto.
Nieskromnie mówiąc, myślę, że moje ciało wygląda, jakby zostało wyciosane przez samego Michała Anioła. Naprawdę jest wspaniałe, ale staram się z tym nie obnosić. Wiem, że ciało to nie wszystko i że liczą się też inne aspekty, a między innymi dobre auto. Myślę, że trzeba mieć dobry samochód i przede wszystkim ten samochód musi mieć dobry lakier. Jeżeli ten lakier jest dobrze wykończony, wtedy naprawdę jesteśmy w stanie poznać i wyrwać kobietę z najskrytszych marzeń. Naprawdę, tą kobietę, o której śnimy, jesteśmy w stanie wtedy poderwać, ponieważ dobry lakier w samochodzie naprawdę załatwia dziewięćdziesiąt procent roboty. Staramy się wybierać nie najdroższe samochody. Nie bądźmy, nie bądźmy, wiecie, tacy nonszalanccy. Po prostu ja staram się na przykład szukać aut amerykańskich, bo te samochody wyróżniają się na ulicach polskich dróg i po prostu są rzadkimi okazami. Dlatego nie trzeba wydawać aż tak dużo pieniędzy, a można zrobić wrażenie. No i w połączeniu właśnie z tymże lakierem możemy odnieść sukces. A jeżeli do tego dochodzi klata i boskie ciało, to tylko na plus.
Ulica, przy której mieszka Adam, jest dzisiaj wyjątkowo zapełniona. Chłopak ma problem ze znalezieniem dla siebie miejsca, ale po chwili dostrzega wolny kawałek chodnika. Nie wie jeszcze, że jednej z jego sąsiadek pomysł ten się nie spodobał. Kolejnego dnia Adam spędził większość czasu w domu, pracując zdalnie z komputera oraz analizując swoją jakże ciężko wypracowaną sylwetkę.
Nieźle. Bicepsy trochę krzywe, lewy większy, prawy do poprawy. Kostki na brzuchu do wyrównania. Czy to się da? Odwieczny problem.
Po wielu godzinach rzetelnej pracy w końcu przychodzi czas, aby Adam mógł zająć się tym, co lubi najbardziej. Oczywiście zaraz po jedzeniu, trenowaniu i patrzeniu w lustro. To znaczy polowaniem na dziewczyny.
No więc ja rozpatruję trzy poszczególne kategorie kobiet. Tak dzielę po prostu sobie kobiety na trzy kategorie i w zależności od tego, jak się czuję danego dnia, na co mam ochotę, tak wybieram konkretną kategorię i na taką poluję, w cudzysłowie, wiadomo, po prostu próbuję wyrwać kobietę z konkretnej kategorii. No więc pierwszą kategorią są tak zwane suwnice albo bramy, drugą są ławeczki, no i trzecią są sztangielki. Pierwsza kategoria to są kobiety większych rozmiarów, one są pełniejsze. Naprawdę, kiedy zobaczycie dobrą suwnicę albo bramę, ach, jest za co złapać, tylko pff, wiecie, o co chodzi, nie? Teraz kolejna kategoria, ławeczki. Ławeczki to są kobiety drobne, stosunkowo drobne, które nie mają za bardzo rozbudowanych pośladków, biustu, ale ponieważ są drobne, to możemy przy nich, znaczy ja, to jest moje odczucie, ja przy nich czuję się na znacznie większego. Naprawdę czuję się dowartościowany, bo po prostu wyglądam jak tur, jak taki dowalony dzik. I trzecia kategoria, kiedy czuję się na siłach, są tak zwane sztangielki, to są kobiety wytrenowane, one wiedzą, co się dzieje, chodzą, trenują pośladki regularnie. Um, naprawdę często w parze idzie, <clears throat> wiecie, duży biust, mają czym oddychać. I sztangielki nie są tak łatwe w wyrywaniu, ale myślę, że no mam duże szanse, mam duże szanse, mam doświadczenie i wiem, że też mam dobry lakier w samochodzie, a sztangielki lubią dobre lakiery w samochodach, także um, no najczęściej poluję na sztangielki.
Adam nie może uwierzyć własnym oczom. Jego auto zostało oblane dziwną substancją przypominającą zupę z kawałkami ziemniaków i kiełbasy. Co gorsza, słońce jest dzisiaj tak mocne, że substancja całkowicie zaschła na lakierze samochodu. Wszystko wskazuje na to, że zupa została wylana na samochód z jednego z balkonów znajdujących się nad zaparkowanym autem. Zszokowany mężczyzna postanawia interweniować i błyskawicznie udaje się na górę w poszukiwaniu sprawcy.
Na ten sam, co na ten samochód spadło?
Nic nie spadło na samochód, po prostu y, słoik pękł od ciepła i ta zupa się rozlała na balkon.
Tak czy inaczej, samochód był w jednym stanie, jest dziewczyna, która też widziała, że to po prostu zrobiła zdjęcia przed i po. I, i, i widziała, i sama mi wysłała zdjęcia tego samochodu i wskazała, skąd to poszło. Więc próbuję dojść, ja nie jestem złośliwy.
Niech pan zgłosi na policję, bo ja nie mam z tym nic wspólnego.
Czyli nie, nie jest pani w stanie powiedzieć, kto tutaj mieszka?
Mieszka, mieszka, ja panu powiem w ten sposób.
To właściwie, ja, ja z tą zupą się stało, to był były lokator, który tu mieszkał, nie? To on to...
Jak były? Jak to, to było dwa dni temu.
No tak, bo ten lokator obecny to gdzieś wyjechał, go nie ma, ale ta zupa była tego lokatora właśnie przez tyle miesięcy na balkonie i teraz...
Okej. A, czyli lokatora nie ma od wielu miesięcy.
Tak, i ta zupa jego była na balkonie.
Rozumiem, czyli tylko pani teraz tutaj mieszka.
Tak.
Okej. No to w takim razie muszę z panią rozmawiać, no.
No ale o czym ze mną rozmawiać? Ja nie mam nic wspólnego z tym.
A więc osoba urzędująca w mieszkaniu zarzeka się, że szkoda nie wynikła z jej winy, ponieważ zupa w słoiku, która stała na balkonie, nie należała do niej, a do współlokatora, który wynajmował pokój w pomieszczeniu kilka miesięcy wcześniej i najzwyczajniej w świecie zapomniał zabrać słoiki ze sobą.
Nie, no to jest jakaś niedorzeczność. Jak w ogóle, jaki człowiek trzyma zupę w temperaturze trzydziestu stopni na balkonie w środku lata? No jaki? Cokolwiek to było, co się wylało na mój samochód, to na pewno już nie była zupa, tylko jakaś tykająca bomba biologiczna. Ja nie wiem, co ja teraz zrobię. Jak ja mam teraz wyrwać jakąkolwiek dupeczkę, jeżeli ona nawet, no nikt nie spojrzy, żadna nie spojrzy na tak zniszczony lakier. Ah.
Adam postanawia zabrać auto najpierw na myjnię ręczną, a następnie po nieudanej próbie mycia na automatyczną, która przynosi lepsze efekty.
Kompletnie nie wiedziałem, co zrobić, byłem w szoku, jestem nadal roztrzęsiony. No nie wiedziałem, po prostu zabrałem samochód na myjnię ręczną, to nic nie dało, zapłaciłem dziesięć złotych za tą myjnię, skandal. Później zabrałem ją na myjnię automatyczną, myślałem, że to troszkę więcej da. Samochód przeszedł przez myjnię automatyczną, efekty są lepsze, ale wżery nadal zostały, więc ja zmarnowałem pięćdziesiąt złotych na samą myjnię. Mogłem to wydać na suplementy i dużo lepiej chyba by się skończyło, bo tak czy inaczej lakieru nie uratowałem. Te wżery, nie wiem, co z tym zrobić, czy użyć polerki, czy lakierować samochód od nowa, naprawdę nie mam pojęcia. Może polerowanie wystarczy, ale tak czy inaczej jest to naprawdę bardzo droga zabawa. Muszę to zrobić, chyba muszę to zrobić, bo dziewczyny, z tego co wiem, no już inaczej na mnie patrzą. <laughs> Widziałem, widziałem to spojrzenie po prostu, jak jechałem ulicą, to z chodnika patrzyła się na mnie jedna sztangielka i nie wyglądało to dobrze, ale spróbuję, spróbuję jeszcze zajechać, zobaczę, może uda mi się coś wyrwać. No bo to niemożliwe. Może, może, może sztangielki aż tak nie lecą na lakier, może jednak moja klata i biceps wystarczą. Ach, życzcie mi szczęścia.
Pomimo zniszczonego lakieru, młody mężczyzna liczy na to, że tym razem jego wielki tors i wyciosany biceps mogą wystarczyć, aby wyrwać rasową sztangielkę.
Cześć. Cześć maleńka, słuchaj, ja... Może pójdziemy razem, zaproszę cię na trening, później pokażę ci, jak mieszkam. Mieszkam z mamą, ale spokojnie, mam wolny pokój, mogę cię zaprosić.
Słuchaj no, jeżeli ty swoją kobietę traktujesz jak ten lakier na samochodzie, nie mamy o czym rozmawiać.
Niestety, młody mężczyzna przeliczył swoje możliwości. Na pewno pójdzie mu lepiej, kiedy już wypoleruje swoje auto.
Dobra, teraz bez żartów, słuchajcie, to jest autentyczna historia, po prostu postanowiłem obrać to troszeczkę w żart, zrobić to na śmiesznie i ręce mi opadły, jak poszedłem do kobiety i ona mi powiedziała, że to nie jest jej wina, ponieważ to jest słoik współlokatora, który mieszkał tam cztery miesiące temu. W ogóle kto trzyma zupę na balkonie przez cztery miesiące i mówi, że to jest zupa, to jest, to się stała bomba jakaś radioaktywna. Naprawdę, wyżarło lakier. Tak czy inaczej, hej, dajcie znać, co byście zrobili w mojej sytuacji. Ja teraz może zajmę się, no nie wiem, chyba, chyba to wypoleruję, bo chyba da się to wypolerować, ale jestem ciekaw, co byście zrobili. Czy byście na przykład pozwali kogoś, czy byście to zostawili, olali temat. Mm, udostępnijcie, żeby się ludzie pośmiali, bo różne są historie, ale takie jeszcze nie słyszałem. Skomentujcie, zostawcie łapę do góry. Hej, te łapy, wiecie, odrobią mi troszkę hajsu na lakier, ale y, też nie chcę, nie chcę być taki, wiecie, y, taki prostolinijny, bo tego samego dnia, jak miałem ten problem, to zobaczyłem sobie, tak akurat trafiłem przypadkiem na historię niektórych sportowców, którzy opowiadali o swoich problemach w życiu i na przykład te problemy były dużo gorsze niż zwykły zarysowany lakier czy tam wyżarty, bo potracili nogi, potracili ręce, potracili zdrowie, nie? Ja na przykład y, właśnie przestałem się tym martwić, bo wiem, że mam stuprocentowe zdrowie, jestem w stanie robić to, co robię i jestem w stanie odrobić pieniądze za to polerowanie, tak czy inaczej, więc w życiu pewnie stracę jeszcze, uff, nie tylko tyle, a pewnie jeszcze więcej, bo wielokrotnie, no spoko, wiecie, o co chodzi. Tak czy inaczej, e, widzimy się niedługo, peace out, brother, buziaczki, dobranoc, na razie, mam nadzieję, że się podobało.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i udostępniajcie.